No to lecimy.
Lecimy na komary.
Komary.
Czystek do picia.
I do nacierania.
A Andrzej mówi, że działa.
No działa. Najważniejsze na komary to jest głowa, przyzwyczaić się.
Najważniejsze te w piciu tego czystka to jest szklanka wódki, tak słyszałem.
Ty, co my robimy w ogóle?
To albo whisky.
Albo whisky. Przed chwilą mówiłeś whisky.
Tak, także czystek, ten żółty szalik jest dobry, no.
Ale czysta wyborowa i żółty szalik? No, może obejrzymy dzisiaj.
Ostatnio konkurs wygrałem, bo znałem tak, że ktoś tam ten i ten.
Serio. Ale zgadłeś w sensie. Ty, ale o czym my mówimy w ogóle?
O tym, o survivalu trzeba sobie radzić, nie?
Tak jest.
Dobra, idziemy. Idziemy pod górkę.
Wchodzimy na górkę. Ile ona ma?
Idziemy jakoś tak, kurde.
Z 10 metrów?
Tutaj tak jak patrzę teraz w to ujęcie, to nie widać tego, jak bardzo jest stromo. Jest.
Jest.
Generalnie tak trzeba się troszkę namęczyć. A ty nie wbiegaj, bo my mamy być, kurde, w kadrze, mamy mówić, Andrzej, kurde.
A, to o to chodziło, tak?
Pobiegłeś.
No dobra.
No, po to się tutaj gramolimy się.
Spotkaliśmy.
Gramolimy się pod...
Zaczęliśmy i zakończyliśmy. Na czym zakończyliśmy? Na komunikacji.
Miała być komunikacja, podstawa survivalu, zgrywanie się na twoich zajęciach, całych rodzin.
Tak, bo tutaj nie ma jakiegoś gotowego narzędzia, którym można uszczęśliwić każdego, nie? No bo nie ma. Każdy chce czegoś innego i my
Byłoby łatwiej, jakbym nie miał takich gładkich podeszw. <laughs>
ogólnie to wejdź sobie na trawę.
Dawaj, dawaj, idziemy, idziemy.
No.
Damy radę.
I my ogólnie, bardzo ogólnie uczymy się rozmawiać wtedy i mówimy więcej, kiedy nam coś jest. Coś nas boli, coś nam dokucza. Tak? Łatwiej jest na przykład, nie?
Te cholerne komary.
Albo wchodzimy do bagien i pojawia się wąż.
Wiedziałem, że kurde pojawi się temat bagien.
O. Tak. Natomiast,
Taki konik Andrzeja, on lubi bagna.
znaczy nie lubię, tylko też prowadzę tam zajęcia, podaję to jako przykład. To nie jest fajna zabawa, do końca bezpieczna.
Dobra, prowadź, prowadź się.
No to idziemy, pójdziemy granią w prawo, co?
Tam, tam. No to dawaj.
No to dawaj.
To lecimy, ale nie wyprzedzaj. Gdzie? Ja myślałem, że tu górą, tu dołem idziemy.
Tak, chodź tutaj na...
Okej. Pozwiedzacie trochę. Ładne widoki.
Przegonić się każdy rodzaj wysiłku.
O.
Każdy rodzaj wysiłku, czy biegam na równej bieżni, czy chodzę po nierównym terenie. Ja bardziej wolę zajęcia w terenie, bo więcej mięśni pracuje. To nie jest tak przyjemnie, komfortowo, trzeba bardziej uważać, się spina.
Nieprzewidywalność jest, nie?
Tak jest. Więc co nam to daje? No daje nam to większą koordynację, wydaje mi się, taką większą możliwość pracy nad swoim ciałem.
Ale tu skupmy się na tej komunikacji.
No dobrze.
Bo temat zmieniliśmy.
Uciekliśmy.
Widzicie? Narzekacie, że ja tak gadam, a potem przejdę coś innego i 500 rzeczy.
Gadam.
Tak mają wielcy ludzie po prostu. No kurde, widzicie?
Zrozumienie własnych potrzeb w danej sytuacji i wypowiedzenie ich i próba rozwiązania danych problemów w danej sytuacji to jest taka według mnie dosyć
No klucz, podstawa.
tak, to jest klucz do właściwej komunikacji.
Tu chyba jakieś zaskrońce latały.
I w każdej, albo ślimaki.
To po ślimakach może być?
No, mogą też być.
No w sumie.
No to raczej mi wygląda coś małego.
Znaczy padalec, nie zaskrońc. Nie ten, co miałeś.
No, a tutaj też zaskrońce są.
Komunikacja. Komunikacja.
I na to bym postawił. Cały czas jakby wracam do tego, czego się boję. Czyli czegoś nie znam. Ojej, to lepiej to ominę. Okej, jest to używane też.
Ty chodź tu tędy tym niepiachem.
Też jest używane to, że tak powiem, w survivalu, bo jak idę do dużej wody, nie mogę ją przejść, bo widzę, że nie dam rady jej pokonać, to ją omijam. I okej, to jest dobre. I to też do wykorzystania w życiu takim codziennym, bo jeśli tak, możliwości.
Oceniać właściwie swoje siły.
Jeśli jestem w stanie pokonać, bo nie mam wyjścia, no to robię tak, żeby przetrwać.
To będzie się łączyło, kochani, słuchajcie, bo to widzicie, to jest co zawsze mówię. Jak będziecie się kierować zasadami w życiu, czy to moralnymi, czy zasadami działania, to zawsze sobie wymyślicie sami konkretną metodę, jak sobie poradzić w sytuacji. To, co zawsze ja wam powtarzam i to będzie temat następnego nagrania opartego o powieść 46 sekund Xaviera Messinga. Kolejna sentencja, czyli przestań walczyć, zacznij zwyciężać. Jest taki kult wojownika, ostatnio modny.
To musisz mnie tego nauczyć.
Jest kult... <laughs> To spoko.
Musisz mnie tego nauczyć, naprawdę.
Spoko. Jest taki kult wojownika, że tak, walczyć, walczyć, walczyć. Nie, nie walczyć. Wygrywać. To, co mówiłem w starciach na ulicy. To nie mamy walczyć z tym, kto nas napadł. Mamy jak najszybciej zakończyć sytuację, żeby móc wrócić bezpiecznie do domu, do rodziny. To samo widzicie.
Tak jest.
Survival to samo. Ocenić właściwe siły i wygrać. Wygrać, a co jest zwycięstwem?
Ominięcie przeszkody jest zwycięstwem. Bo
Przetrwanie. Jak ominiecie przeszkodę i nie połamiecie nogi, to i też już wygraliście, nie? Także tyle mojego wtrętu. No muszę, bo za to odniesienie moje do mojego konika to akurat było dobre, to musiałem wrzucić.
jeśli chodzi o to, co robi Damian, to
Teraz o to, co ty robisz.
ale ja chcę też jakby porównać w pewien sposób, bo mogę Sprowokować sytuacje, które doprowadzą do śmierci.
Dobra. Okej.
Tylko po co? Konik, bagna. No ogólnie ja lubię kontakt z przyrodą. I tu pytanie. Troszeczkę też podpowiedź, jak sobie poradzić ze słowem bagno. Lubicie las? Lubicie. No nie wierzę, że ktoś, że większość raczej lubi wyjść sobie do lasu, poobcować z przyrodą. Lubicie.
Ale tych na takich udeptanych ścieżkach z dala od pajęczyn, komarów i ten, ale lubimy.
Oczywiście. Lubicie. A lubicie się kąpać? W jeziorach?
No to tak czekasz na odpowiedź, to oni ci nie odpowiedzą.
W rzekach? To tak. No, tak, no troszeczkę licytuję na twoją podpowiedź.
Ja tak lubię, no. No to ja bardzo, aha, to ze mną, no dobra, no to bardzo nawet.
Nie sugerujemy niczego. Natomiast las i znaczy bagna to jest połączenie troszkę lasu i wody. I już.
No i takie spa przecież są te wszystkie, te kąpiele borowinowe i wszystko.
No.
Przecież to jest naprawdę taplanie się jak dzik, kurde, w kałuży jakiejś takiej zabłoconej, zaświnionej, więc
Słuchajcie, frajda jest kiedy? Kiedy, no, kiedy kończymy zadanie i jest ono wykonane.
kiedy jest frajda? To jest prosta definicja. Kiedy się bawicie. Tak jest. I było bezpiecznie, czyli nikomu się nic nie stało.
Największy stres na takich zajęciach to jest stres instruktora, bo on nie wie, co tam się, znaczy no może, bo rozpoznał trasę, wie, przygotował się, tak, ale jednak zawsze pewne ryzyko jest.
Nigdy nie wie, co akurat ta grupa odstawi.
O, co się tam wydarzy, <laughs> natomiast na tyle mamy doświadczenie, że potrafimy zarówno w twojej dziedzinie, jak i mojej wspierać ludzi
<laughs> Przewidywać, niwelować, myśleć za nich.
za nich, dokładnie.
Gdzieś tam momenty pewne.
Orientacja w terenie, prosta zasada, zawsze mamy kompas, idziemy, żeby nie wejść za głęboko, tak? Jeśli wchodzimy za głęboko, stop, wycofujemy się, nie? Praca, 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 komunikacja. Czegoś nie rozumiem, to co? Komunikuję, pytam.
Widzicie? Dokładnie to samo, co ja wam mówię, jak jesteśmy w ogóle w obcym środowisku, czyli wchodzimy do jakiegoś baru gdzieś, gdzie, nie wiem, do nowego miasta, bo nas zaprosili, wchodzimy do baru, jesteśmy w nowym miejscu, albo jest nowa jakaś społeczność, nowa kultura, wyjeżdżamy za granicę i co wtedy jest dobrze robić? Zamknąć ryj, obserwować, słuchać i jeśli czujesz, że coś tam poszły sprawy za daleko, przeprosić, ukłonić się i wyjść z powrotem na płytszy teren. Zasady, dokładnie to samo. Widzicie, w survivalu jest to samo. To samo.
Jedna z podstawowych zasad to umiesz się odnaleźć, umiejętność odnalezienia się w danej sytuacji. Ja jestem mega taki komunikatywny bardzo i raczej staram się dyskutować, rozmawiać, ale to, co Damian powiedział, wycofanie się jest jedną z metod. Nie podejmowanie danego wyzwania.
Coś tu, coś, czekaj, się zamieszałem. O, się z kamerą, z tym, kurde, tych przycisków, ja nie wiem. Muszę ten, trzeba jakiegoś, a to już jest blisko, to już jest blisko. Ja myślę, ale może ktoś chce przyspieszyć temat i zostać. Potrzebujemy operatora kamery, żeby jakiegoś ogarniętego, żeby nie mylił przycisków, tak jak tu jeden gruby.
Obaj jesteśmy grubi. Spokój się. Tylko zima jest chudy.
Tylko on jest chory. No tak, on jest, no. No jak to zima, nie?
Zima, ale to
Cieniutko i ten.
tak jest. No to co, może na tym zakończmy ten odcinek.
No. Komunikacji. Także na zajęciach Andrzeja nauczycie się ze sobą rozmawiać, no bo to są trudne warunki.
Komunikacja.
Nie ma żadnych dystraktorów, czyli nie ma gdzie się odwrócić, uciec, nie ma telewizora, nie ma telefonu, nie ma do kogo zadzwonić, nie? Trzeba się porozumieć, bo inaczej nie rozwiążecie problemu.
Dokładnie.
Jak nie rozwiążecie, to zmoknie i zmarznie wam dupsko, obsiędą was mrówki i czyli generalnie nie fajnie, tak passé.
Dokładnie tak.
Więc warto, warto. Fajne przeżycia, może być ciężko, ale na pewno będziecie zadowoleni, bo takie przeżycia, takie sytuacje naprawdę cementują więzi. A jak chcecie wziąć z kimś ślub, to wybierzcie się do Andrzeja na zajęcia. Poznacie dokładnie drugą połówkę, tak? Panie panów, panowie panie, poznają, będziecie wiedzieli, jak się zachowują pod presją, bo to jest klucz. Klucz związku. Żeby pod presją szukać rozwiązania, stawiać problem przed sobą, wspólnie z nim walczyć, a nie rzucać go między siebie i raz, że walczymy z problemem, a dwa, walczymy jeszcze ze sobą o ten problem, nie?
No tutaj poruszyłeś bardzo, bardzo ciekawą kwestię, moim zdaniem, bo my w różnych relacjach bardzo często nie bierzemy siebie nawzajem pod uwagę, własnych oczekiwań, potrzeb i tak dalej.
Survival jest bardzo dobry do tego.
Ja też się tego uczę cały czas, zrozumienia potrzeb innych ludzi. Natomiast wydaje mi się, że moje doświadczenia i praca właśnie z ludźmi pozwalają mi w łatwy sposób pokazać Wam, co działa, co nie, co odrzucić, żeby działało lepiej. A narzędzia, no to walka wręcz, survival, strzelanie. Taka moja, jakby mój cel w moim działaniu.
Tak, i to jest fajniejsze. Ja zawsze mówiłem, że wybrać się ze swoją drugą połówką trening sportu walki, powalczyć, posparować. No ale to trochę wymaga
Nie wstydzić się.
<laughs> wytrzymałości. Natomiast w survivalu nikt wam gęby nie obije, nie będziecie połamani, posiniaczeni, a osiągniecie z Andrzejem dokładnie ten sam cel. Zadziałacie pod presją, ale ładne lawendy.
Tak jest. No powiem Ci, że tutaj teren jest w ogóle.
Widać?
A zjedz niżej.
Widać, widać. Popatrzcie, pocieszcie się.
Moja córka byłaby zadowolona, byłoby. Jejku, jakie to piękne. Tak by było. Tak było. Kochani, widzimy się w następnym odcinku.
Odcinku.
Także Projekt Ranger.
Jaki temat sobie zakładamy?
Nie wiem, to będzie niespodzianka najwyżej dla nich, jak ten Andrzej Nowak, Projekt Ranger do zoo.
To będzie niespodzianka. Tak jest. Do
Tak jest.
Damiana Ligocki.
Ligocki, Trocki, ukrywamy się.
Trocki.
Trocki, był taki ten Lampart coś, nie ten, nie ten.
Trocki. Był. Ligocki, Ligo się nie obrazi. <laughs> Laszczuk.
<laughs> Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.
No bawcie się dobrze, tak jest.